Mecz był na pewno trudny, ale to my postawiliśmy dzisiaj wysoko poprzeczkę, bo my bardzo dobrze swoją grę prowadziliśmy. Myślę, że to był taki klucz do sukcesu, że ta nasza gra dzisiaj bardzo dobrze wyglądała i dlatego ten mecz tak się potoczył. Zawiercie jest bardzo dobrą drużyną i my nie możemy myśleć o tym, że już awansowaliśmy. Jest jakiś mały kroczek zrobiony, ale żeby awansować dalej, musimy na bardzo trudnym terenie w Zawierciu. Myślę, że pokazać taką siatkówkę jak dzisiaj, może i lepszą. Na pewno szykujemy się na, na ciężki pojedynek, bo tam w Zawierciu zawsze się ciężko gra. No i musimy się skupić od początku aż do końca, żeby, żeby ten mecz potoczył się po naszej myśli.
Dzisiaj może momentami to nie było spotkanie na najwyższym poziomie, ale to nie o to chodzi. Zwycięzców się nie osądza. My zrobiliśmy nasz plan, naprawdę się cieszymy, że zwyciężamy to w takim stosunku. No i już myślę, że będziemy się koncentrować od jutrzejszego dnia na rewanżu, bo to będzie zupełnie inny mecz. Na pewno nie będzie tak łatwo, chociaż każdy z tych wyżej rozstawionych w tabeli by tak chciał. Natomiast doskonale zdajemy sobie sprawę, że myślę, że zaraz po Bełchatowie mamy najtrudniejszy ćwierćfinał. Super byłoby skończyć w dwóch spotkaniach i w Zawierciu przypieczętować to, natomiast jeżeli tak podejdziemy, że mamy ten bufor bezpieczeństwa, to może za chwilkę być szybciutkie trzecie spotkanie w Jastrzębiu. Dlatego postaramy się nie myśleć o tym, po prostu podejdziemy do tego spotkania, jakby było zero zero, stan rywalizacji, damy wszystko co najlepszego, co mamy i postaramy się, postaramy się zakończyć to w Zawierciu, ale na pewno będzie bardzo trudno. Przez cały sezon myślę, że nad tym pracowaliśmy, bo zdarzały się takie przestoje w poszczególnych setach. Jeżeli tego unikniemy, to na pewno będzie nam łatwiej, no ale ciężko też się wystrzec z tego typu przestoi, ponieważ nie gramy z byle kim. Umówmy się, że naprawdę Zawiercie to jest bardzo silny przeciwnik, dlatego nawet jeśli nam się przytrafi ten przestój w którymś momencie, to musimy dobrze reagować. My też mamy silne armaty na zagrywce, też możemy serię na, przy swoim breaku robić.
Pewno szkoda tego pierwszego seta, bo <clears throat> wygrywaliśmy dwadzieścia dwa dwadzieścia czy dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden, była gdzieś tam jedna czy dwie piłki, gdzie, gdzie, które były według mnie kluczowe, bo, bo gdybyśmy tego pierwszego seta wygrali, na pewno troszeczkę uwierzylibyśmy bardziej w siebie i, i ta gra na pewno byłaby lepsza. Gramy jeszcze, mamy cały tydzień, żeby odpocząć, żeby się przygotować do następnego meczu w Zawierciu i zrobimy wszystko, żeby przedłużyć tą rywalizację. Dzisiaj Jastrzębie jakby trzymało nas cały czas na taki delikatny dystans, pomimo tego, że dochodziliśmy ich, ale cały czas to były dwa punkty przewagi dla nich i potem z biegiem czasu nas po prostu punktowali gdzieś tam w końcówce, my, my pękaliśmy.
Na pewno mają lepszą zagrywkę, to, to było widać, że w tym elemencie, nie znam statystyk, ale na, wizualnie na pewno więcej asów po ich stronie. E, mówię, nie wiem, nie wiem czy jak tam przyjęcie i takie elementy, ale, ale na pierwszy rzut oka jakby ta piłka była chyba lepiej przyjmowana przez Jastrzębie, przez co ich gra była bardziej urozmaicona i, i tyle.